Witam wszystkich serdecznie na moim kanale. Dzisiaj robię Q&A, odpowiadając na wasze pytania. W takim razie miłego oglądania i bez zbędnego przedłużania zaczynamy. Pytanie od Zasimowanej. Czy masz jakiegoś ulubionego sportowca? Jeśli tak, to kto to jest? Moim ulubionym sportowcem jest Cristiano Ronaldo. Pytanie drugie od Johnny Cross. Twój ulubiony serial telewizyjny? Moim ulubionym serialem telewizyjnym jest Wataha. Pytanie trzecie od Hykli. Co wolisz wybrać? Zdrowe jedzenie bez ćwiczeń, czy ćwiczenie, ale jedzenie różne plus fast foody? Myślę, że bym wybrał bardziej tą drugą opcję, no bo bym jeszcze czerpał tą satysfakcję, no i przyjemność z ćwiczeń. Czwarte pytanie od Sara Blanka. Wolisz trenować sam, czy chodzić na siłownię? Bardziej wolę trenować sam, bo się mogę bardziej skupić na ćwiczeniach. Piąte pytanie od Anux. Czy lubisz piłkę ręczną? Tak, lubię. I myślę, że jakbym miał więcej czasu wolnego, to bym jeszcze sobie zagrał. Szóste pytanie od Suert. Od jak dawna ćwiczysz? Jeżeli chodzi o sporty walki, brazylijskie jiu-jitsu ćwiczę od ponad roku. Jaki rodzaj sportu najbardziej lubisz? To najbardziej lubię piłkę nożną. Siódme pytanie od Leon Zawodowiec. I tak, brazylijskie jiu-jitsu kontra MMA. Bardziej wybieram brazylijskie jiu-jitsu. Być umięśnionym czy nie być umięśnionym? Bardziej lepiej być umięśnionym, chociaż też nie do przesady. Trzecie pytanie, trening z Kalidowem czy trening z Borysem Mańkowskim? Ogólnie to bym chciał zrobić też trening z Kalidowem, jak i z Borysem Mańkowskim. W takim razie trudno mi na to odpowiedzieć. I czwarte pytanie, samochód czy motor? Bardziej jestem za samochodem. Ósme pytanie od Neko Aki. Pierwsze pytanie, warzywa kontra owoce. Bardziej jestem za owocami. Siedzenie w domu czy siedzenie na zewnątrz? No, bardziej jestem za siedzeniem w domu. Spędzanie czasu samemu czy w gronie znajomych? Bardziej jestem za spędzanie czasu w gronie znajomych. Słodkie czy słone? Bardziej jestem za słodkimi rzeczami. Pies czy kot? Bardziej jestem za psem. I ostatnie pytanie, komedia czy dramat? Bardziej jestem za komedią.
Pytanie dziewiąte od Wiktoria YouTube. To tak, pierwsze pytanie, fast food czy zdrowe jedzenie? Bardziej jestem za zdrowym jedzeniem. Drugie pytanie, pies czy kot? Bardziej jestem za psem. I trzecie pytanie, książki czy gry? Bardziej jestem za grami. Pytanie dziesiąte od Emi17117. Jakie masz cele sportowe? No to moim głównym celem sportowym jest startowanie w zawodach o 9. Puchar Polski No-Gi Jiu-Jitsu, które odbędą się w Poznaniu w Luboniu 21 września. 11. pytanie od Weronie. Od kiedy interesujesz się sportem? Ogólnie moja przygoda ze sportem zaczęła się w wieku 15 lat, grając w piłkę nożną na pozycji bramkarza. Pytanie 12 od Natalia Zakielarz. Twoje marzenia jako dziecko? No to moim marzeniem jako dziecko było skok ze spadochronu. Drugie pytanie. Ulubiona bajka z dzieciństwa? Moją ulubioną bajką z dzieciństwa jest Chojrak, tchórzliwy pies. 13. pytanie od B123 Sport and Gaming. Co sądzisz o fenomenie Lorda Kruszwila? Szczerze to mi ciężko odpowiedzieć na te pytanie, bo rzadko kiedy oglądam jego filmiki. Pytanie 14 od Struskawka 1. Czy stosujesz odżywki? Jak tak, to jakie? Ogólnie z odżywek to stosuję tylko białko. 15. pytanie od Greta na Teneryfie. Jakie egzotyczne kraje chciałbym odwiedzić? No to najbardziej Tajlandię. 16. pytanie od emiplajerka.pl. Jaką dietę stosujesz i co jadasz? Ogólnie diety żadnej nie stosuję. I myślę, żebym zrobił dla Was taki odcinek, co jem w ciągu dnia, że taki odcinek wleci na moim kanale. 17. pytanie od Kapibary. Jaki jest Twój ulubiony film? Swojego ulubionego filmu nie mam. Jakiej muzyki słuchasz? Ogólnie słucham muzyki takiej bardziej motywacyjnej, jak Bezimienni, Pasja, albo i też Pokój z widokiem na wojnę, Rób swoje. Skąd czerpiesz motywację do ćwiczeń? No ogólnie to bardziej takie czerpię motywację dzięki tej muzyce, która dodaje mi taką siłę i ducha do walki. Pytanie 18 od Rodzinka 1+3. Czy planujesz kiedyś zostać trenerem? Tak. I powolutku w tym kierunku już działam.
I 19. pytanie od Bella. Twoje plany za 10 lat, gdzie widzisz siebie, mąż, ojciec, czy może stawiasz głównie na karierę sportowca? Ogólnie to chciałbym mieć własną rodzinę, ale i też to połączyć jakby ze sportem. Ogólnie to już wszystko przede mną, zobaczymy, jak to się wszystko jeszcze w moim życiu potoczy. Jeżeli podobał się Wam Q&A, nie zapomnijcie o łapce w górze. I myślę, że teraz nagram dla Was odcinek w sobotę. W takim razie do soboty. Elo, trzymajcie się, pozdro.